Konstytucja 3 maja została uchwalona przez Sejm Wielki i była odpowiedzią na głęboki kryzys polityczny, gospodarczy i militarny. W XVIII wieku Polska znajdowała się pod coraz silniejszym wpływem sąsiednich mocarstw, a jej wewnętrzny ustrój był osłabiony przez liberum veto, magnackie przywileje i brak silnej władzy centralnej. Inspiracją dla twórców konstytucji były reformy oświeceniowe oraz przykłady nowoczesnych ustrojów, szczególnie amerykańska konstytucja i idee francuskiego oświecenia. Celem było uratowanie państwa przed dalszymi rozbiorami i uczynienie go silniejszym i sprawiedliwszym. Konstytucja została uchwalona 3 maja 1791 roku w atmosferze konspiracji i narodowego uniesienia. Jej głównymi autorami byli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki i Hugo Kołłątaj. Dokument znosił liberum veto, ograniczał wpływy magnaterii, wzmacniał władzę wykonawczą i wprowadzał zasadę trójpodziału władzy. Gwarantował także opiekę prawną dla mieszczan i chłopów. Choć obowiązywała krótko, zaledwie 14 miesięcy, zanim została obalona przez Targowicę i interwencję rosyjską, Konstytucja 3 maja stała się symbolem narodowej jedności i mądrości. Była pierwszą w Europie i drugą na świecie spisaną konstytucją. Do dziś uchodzi za jedno z najważniejszych osiągnięć politycznych w dziejach Polski. Proszę burmistrza miasta i gminy Pieńsk, pana Janusza Pawula, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, system demokracji szlacheckiej oparty na liberum veto już w XVI i XVII wieku doprowadził do sporów i braku efektywności rządzenia. Rywalizujące ze sobą frakcje magnackie walczyły o wpływy, co często paraliżowało funkcjonowanie państwa. Pierwszy rozbiór Polski w roku 1772 spowodował przełom w myśleniu o reformach państwa. Znany za sprawą gestu Tadeusza Reytana Sejm Rozbiorowy, poza tragicznym wydaniem zgód na rozbiór stworzył jednak również Komisję Edukacji Narodowej. I to nie przypadek, że czterech najważniejszych twórców Konstytucji 3 maja było związanych właśnie z komisją.
W drugiej połowie lat 80. XVIII wieku sytuacja międzynarodowa zmieniła się na korzyść Rzeczpospolitej. Wybuch wojny rosyjsko-tureckiej i włączenie się do niej Austrii sprawiły, że król Stanisław August Poniatowski postanowił wykorzystać tę sytuację do wzmocnienia władzy i niezależności od Katarzyny II. Już pod koniec 1788 roku uchwalono powiększenie armii z około 20 do 100 tysięcy żołnierzy. Od grudnia 1790 roku w tajemnicy spotykali się najważniejsi przedstawiciele obozu reformatorskiego: Stanisław Małachowski, Hugo Kołłątaj, Julian Ursyn Niemcewicz, Ignacy Potocki i Tadeusz Matuszewicz. Podczas spotkań zastanawiano się nad kształtem reformy, między innymi analizując konstytucję amerykańską. 2 maja 1791 roku w Pałacu Radziwiłłowskim, obecnie w Pałacu Prezydenckim, odczytano projekt ustawy. Tego samego dnia w domu ambasadora Rosji obradowali przeciwnicy reform. Gdy informacja o knowaniach ambasadora Bułhakowa i jego agentów dotarła do zwolenników reform, postanowili przyspieszyć plan przegłosowania Wielkiej Reformy. Wcześniej planowano, że zostanie przeprowadzone 5 maja. Rankiem 3 maja 1791 roku po otwarciu obrad sejmowych odczytano dobrane depesze dyplomatyczne wskazujące, że Polsce grozi kolejny rozbiór. Natychmiast przegłosowano uchwalenie ustawy rządowej. Król zaprzysiągł konstytucję słowami: „Przysięgłem Bogu, żałować tego nie będę”. W tym samym czasie przed Zamkiem Królewskim gromadził się rozentuzjazmowany tłum. Wśród niego wieczorem do pobliskiej katedry świętego Jana przeszli posłowie na czele z marszałkiem Stanisławem Małachowskim, aby zaprzysiąc nową ustawę. Rok po uchwaleniu konstytucji, 3 maja 1792 roku, król w sąsiedztwie Łazienek wmurował kamień węgielny pod budowę Świątyni Opatrzności Bożej. Miała być wotum za uchwalenie konstytucji.
W trakcie uroczystości rozszalała się wichura, co przyjęto za złą wróżbę. W tym samym czasie na Kresach Rzeczpospolitej w miasteczku Targowica zbierali się magnaci dążący z Katarzyną II do obalenia nowego ustroju. Kilka miesięcy później przejęli władzę, unieważniając większość ustaw Sejmu Wielkiego. I był to moment rozpoczynający ostateczny upadek Rzeczpospolitej. I tak podziały wśród Polaków ugruntowały się na ponad 100 lat. A dodatkowo, żyjąc w różnych zaborach, kształtowały nas odmienne tradycje polityczne. W jednym zaborze panował autorytaryzm, w innym próby demokratyczne. Również po odzyskaniu niepodległości Polska była miejscem intensywnych debat politycznych. Silne podziały między zwolennikami Piłsudskiego a narodową demokracją Dmowskiego prowadziły do ostrych konfliktów. Kolejny klin, który podzielił nasze społeczeństwo, to komunizm. Jedni mu sprzyjali, inni byli mu przez lata krytyczni, co zaowocowało powstaniem Solidarności i doprowadziło do końca opresyjnego systemu. Tyle że po 89 roku znowu się ze sobą pokłóciliśmy. Spór o rozliczenie z komunizmem, konflikty ekonomiczne, rola Kościoła, stosunek do integracji z Unią Europejską znowu nas podzieliły. I tak mijają lata, a nasze spory i swary, rowy światopoglądowe i polityczne nie znikają, a niestety się pogłębiają. Przenoszą się z Warszawy, z Sejmu do województw i dalej do powiatów, do gmin, bo przecież i u nas nie brakuje pól do konfliktu, a dostęp do internetu tylko go potęguje. Zza klawiatury, ekranu, komórki każdy jest bystry i najmądrzejszy. I tylko jego prawda jest najprawdziwsza. Można zostać odsądzonym od czci i wiary za wszystko. Za krytykę sprzątania po pieskach, za zdewastowane urządzenia rekreacyjne w parku, czy za porozbijaną wiatę przystankową. Niewielu zadaje sobie trud przeprowadzenia ciągu logicznego. Nie ten zawinił, kto naprawia czy sprząta, a ten, kto zabrudził, zniszczył, zdewastował.
Wracamy do zasad niechlubnego czasu złotej wolności szlacheckiej i anarchii. Do każdy sobie rzepkę skrobie, dbając przede wszystkim o własne sprawy i niekoniecznie troszcząc się o wspólne. Wracamy do mentalności: moje to dbam, państwowe to nie moje, niech ktoś się inny martwi. A mnie się widzi, że to nie tak powinno być. Że patriotyzm zaczyna się od zamiatania przed własnym domem, nie wyrzucania śmieci do lasu, nie dewastowania publicznych skwerów i parków. Bo wspólne nie znaczy niczyje, znaczy nasze. I to jest właśnie także patriotyzm. I to jest właśnie ojczyzny miłowanie, które tutaj dzisiaj razem celebrujemy. Świętujmy, proszę Państwa. Dziękuję.